Jak ustrzec się przed zachorowaniem na koronawirusa? Jest to temat aktualny i na czasie, gdyż jak widzimy, słyszymy, infekcja rozwija się w formie już pandemii. W tej chwili prawie we wszystkich państwach na świecie są zachorowania na koronawirusa. Jest także wiele już zgonów z tego powodu. Więc jest to temat bardzo istotny, który dotyka wszystkich ludzi. Ja chciałbym przedstawić kilka praktycznych porad, jak pomóc sobie, jak uniknąć ciężkiego zachorowania, a przede wszystkim najgorszego, czyli śmierci. Jak jest z maskami naprawdę? Otóż maski, zależy jakie. W pewnym sensie zabezpieczają nam górne drogi oddechowe, ale tylko przez jakiś czas. Żeby skutecznie działały, powinniśmy je co systematycznie zmieniać te maski. Jeżeli taką maskę pochodzimy kilka godzin, to ona sama staje się źródłem zakażenia. Jeżeli z tą maską przyjdziemy do domu, to możemy zakazić innych naszych domowników. Więc maska jest skuteczna dla chorych osób, dla zdrowych, jeżeli jest bardzo intensywny kor, szczególnie dotyczy to służby zdrowia, ma to jakiś sens użycie chwilowe, ale nie chodzimy w tej masce ileś tam godzin, bo to mija się z celem, to będzie bardziej niebezpieczne niż pomocne. Co jest najważniejsze? Nie mamy leku na koronawirusa, nie mamy szczepionek. Musimy wzmocnić swój własny układ immunologiczny. Więc podam kilka praktycznych zasad, w jaki sposób możemy ten układ immunologiczny wzmocnić. Zacznę od witaminy C. Różnie mówią o tym, jedni mówią, że to prawda, inni nieprawda, ale oczywiście ma bardzo duże znaczenie. Tylko wszystko zależy od dawki. Ja bym polecał przynajmniej 4 gramy dziennie.
Ale możemy sobie też obliczyć dawkę akceptowaną witaminy C. Ile nasz układ pokarmowy jest w stanie przyjąć witaminy C. Jak to obliczyć? Zwiększamy ilość witaminy C, dochodzimy powiedzmy do 10 gram i w momencie, kiedy wystąpi rozwolnienie stolca, biegunka, to znaczy, że już nastąpiło nasycenie witaminą C. Wtedy zmniejszamy trochę ilość tej witaminy C i jest to maksymalna dawka, którą możemy przyjąć doustnie. Oczywiście w sytuacjach dużego zagrożenia lepiej zrobić to dożylnie i wtedy możemy przyjąć o wiele większe dawki i powodować, że to działanie będzie jeszcze bardziej intensywne, szybciej nasycimy się, a poza tym możemy tutaj to zastosować także w leczeniu tutaj infekcji wirusowych. Następną sprawą ważną dla układu immunologicznego jest witamina D3. Rekomendowany poziom to jest od 70 do 100 nanogramów na mililitr, czyli taki poziom witaminy D3 zapewnia jej optymalne działanie. Ja prawie wszystkim pacjentom wykonuję badanie witaminy D3. Bardzo często ten poziom jest tragicznie niski. Działanie witaminy D3 jest bardzo wszechstronne. Nie tylko na kości, jak wcześniej sądzono, ale także na układ immunologiczny, a nawet na niedobór może powodować depresję. Oczywiście do witaminy D3 powinniśmy dołożyć witaminę K2, a najlepiej cały zestaw, czyli witaminę A, witaminę K2 i witaminę E. No i następnym takim praktycznym, takim ważnym, takim istotnym dla odporności jest kolostrum. Tutaj pokazuję kolostrum polskiej firmy Genactive. Kolostrum, czyli siara, jest to mieszanka czynników immunologicznych, które otrzymuje organizm dziecka tuż po urodzeniu, kiedy jego układ jest jeszcze niesprawny, po to, żeby dostarczyć maksimum wzmocnienia dla tego układu immunologicznego. Koronawirus I jest tak jak każdy inny wirus wrażliwy na działanie ozonu. Praktycznie żaden drobnoustrój nie jest odporny na działanie ozonu, gdyż to działanie jest wszechstronne i uszkadza i wirusy, i bakterie. Więc podanie tutaj go dożylnie, szczególnie może być w profilaktyce, podawane jako profilaktyczne, a także użyte w leczeniu infekcji wirusowych, także i bakteryjnych, ale mówimy w tym wypadku dotyczy nam wirusa. Czyli jeżeli zastosujemy go profilaktycznie, to poprawimy odporność i będziemy bardziej odporni na zachorowanie. Gdyby były początki jakiegoś zachorowania, możemy go użyć leczniczo po to, żeby wyeliminować tutaj zakażenie wirusem.